Czemu tu jest tyle randomów? Czemu tyle zamówiłeś, brat?
Bo to jest nasza klasa cała.
Ej, niektórzy mają do mnie problem.
Podzielmy się. Dobra, podzielmy się opłatkiem.
No nawzajem.
Nawzajem, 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 nawzajem,
Nawzajem, nawzajem. O, a czarny! O, a czarny. Nawzajem Brown. Nawzajem dziadek.
nawzajem,
Dziadek jest w naszej klasie?
Gierek, nawzajem, Kryptus, nawzajem, Jert.
Ty kurwo. Przecież my nie daliśmy do następnej klasy.
Jakieś jakieś życzenia? Tak, mam dla ciebie życzenia, ty stara kurwa.
<laughs> Nie! <laughs> Randoma usunąłeś!
Coś tam zemdlał. Na Wigilii.
Usunąłeś randoma! To siada.
Ty, on poszedł sobie, dobra, chodź, wlejemy barszczu, chodź. Czekaj.
Nie ma jaki kurwa.
No zobacz, barszcz jest w miejscu. Dobra.
Czemu tu
Komu dać?
jest kaktus?
Limrexowi wleję barszcz.
Ała!
<laughs> Oj, sorry. On ci pomóc, widzisz?
A ty czego kurwa chcesz?
Limrex, patrz. Patrz, co swoim kubkiem zrobię, pa. O, ty, mój kubek.
Co jest? Brat pomocy! Zniknąłem!
Dobra, chodź tu. Siadaj, jak na mnie patrzysz. Spadłeś.
O, <laughs> uderzył randoma!
Czekaj, muszę unieszkodliwić konfidenta. Unieszkodliwiam.
Chińczyka bije, cik ciąg ciąga!
<laughs> Ale bo on jest konfidentem.
<laughs> Masz dom. O, a czarny! Bijemy czarnego! <laughs>
Dobra. Oni, bo słuchaj, bo oni obaj byli konfidentami. Jak coś, to oni żyją, dobra? Oni żyją, tylko oni zasłabli, bo ich tak pobiłem, ale zobacz, chodź.
Dobra, przejmuję fotel nauczyciela.
Nie no, wstawaj, chodź, czekaj, ci chcę pokazać, co ja wziąłem. Dlatego, słuchaj, dlatego im narąbałem do nieprzytomności, bo oni by się naskarżyli, zobacz, co mam.
Absolutny wódka?
No, będzie można pić, chodź. Ej, co to znaczy? Co wy tu macie? Zamknij mordę, jest mój interes.
Nic. <laughs> Konfidencie.
Konfidencie.
<laughs> Dobra, pijemy.
Ej, brat, czemu szkło lata?
Dobra, konfidenci możecie spać, ale
Brat, czemu szkło lata?
Patrz, nie zostaw mnie, boli mnie. Widzisz, wszyscy żyją.
A czemu tam szkło lata?
Dobra.
Czemu tam szkło lata?
Bo tak trzeba.
Czekaj. O.
Ty, a w ogóle gdzie jest Stachu?
Nie wiem, czekaj, dawaj wyjdziemy na dwór.
Dobra. Co jest?
Stachu!
<laughs> Stachu, Stachu.
Miejsce zbrodni! Stachu, wstawaj!
Stachu się uchlał. Stachu. To miało być klasowe, a nie pijac.
Bierzemy Stacha.
Stachu się narąbał do nieprzytomności.
Czekaj. Dawaj, chodź.
Ty chodź zobacz, co on tu miał.
Wódeczko?
Ale nie, zobacz tu, zobacz, a zobacz tu.
<laughs>
Stachu się okazał być alkoholikiem. Ej, zabieramy to, zabieramy to, bierzemy to, chodź, bierzemy to do Wigilii.
Dawaj.
Chłopaki, patrzcie, co mamy.
<laughs> Gramy w kręgle! A co jest?
Czekaj, taczkę dam Borysowi, daj. Daj to. Kryptus ma dla ciebie prezent.
<laughs>
Taczka. Prosto od serca prezent.
R. <laughs> Ja
Dobra, wracamy, chodź. Chodź na Wigilię. Chłopaki, pogramy w kręgle. Zabrałem Stachowi wódkę, pogramy w kręgle, chodźcie.
<laughs> Dawaj.
No ja pierwszy.
Próbuj. <laughs> Nie trafiłeś.
Ja, czekaj, jeszcze. A czekaj, a może tą?
Patrz, to jest kula do kręgli, patrz.
O, dobra.
Wow.
Czekaj, wódkę, wódkę.
Czekaj.
O, nie widzę. Dobra, i ostatnią wódę dla mnie.
Brawo, dziadek!
Brawo, dziadek, żeś wychlał bardzo dużo. Dziadek nie przenikaj w sumie.
Confident! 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 O.
<laughs> Chciał się nas...
Łysy confident.
<laughs>
<laughs> Czekaj. Zrobiłem łysemu zdjęcie.
Łysek jest confident.
<laughs> Czekaj, zadźgam go jeszcze nożem. O. <laughs> Wszyscy konfidenci.
Pauza. Pauza.
Brat, co to za prezent?
No, zobacz, to jest dla ciebie prezent. Twój worek, o którym podobno bardzo całe życie marzyłeś. Proszę bardzo, to twój worek.
Dziękuję, święty Mikołaju. Łopata?
To jest, tak, twoja łopata.
Daj mi. Ała!
Zobacz jaka...
<laughs>
Patrz jaka zarąbista, patrz.
Jaka zajebista. Ała!
Już można...
Nie bij mnie łopatą.
O, łopata ci.
Czekaj, wszystko przyznam do naszego domu.
Dobra, brat.
Bo trzeba tu zrobić porządki. Uwaga, leci radio. Co tam robi taczka?
<laughs> No przecież się Stachu w niej bawił.
O! Bratnie! Cwel.
Ale to był prezent dla ciebie. Strzał.
<laughs> Za śmierć?
Tak.
Spokojnie, ja się pobawię teraz. Ała. Spokojnie, brat, ja też mam dla siebie prezent.
Idź może do szkoły po prezent.
Ja już lecę. Wesołych świąt!
Kurwa, jebałem.
Co jest?
No popaliłem mnie ten.
Wywaliło cię?
Dobra.
Co? Brat, co ty tam robisz? Brat? Dzyndzel! What the fuck is this?
Prezent dla ciebie.
<laughs> Brat, co to jest? <laughs> Ja nie chciałem dzyndzla na święta.
Nie ma skuszy, nie ma skuszy, nie ma skuszy.
<laughs> Dzyndzel. Brat, Dzyndzel. Ała!
O, parmigiano artiglio. Ojej.
Ijo, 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 policja jedzie.
Cóż to za dom? Aha. Rozwalę mu tę budę.
O nie, ile jadą pały. Cholera. Ło! Pomocy! Srom!
Nie! <laughs> Autodestrukcja! O, rowery! Okej, chyba już jest spokój od Dzyncla. Co tam jedzie? Co tam jedzie? Ty, co ty robisz? Co to jest?
To jest globus.
Autobus szkolny!
Stop.
O Jezu, ale triki. Co jest? Czy to był przystanek autobusowy?
Tak.
Ała!
O, wjechałeś akurat na przystanek autobusowy.
Dobra, może poduszkowiec nawet naprawi sytuację. Dobra, jadę na przystanek autobusowy.
Autobus też już jedzie na przystanek.
<laughs> Widzę.
Autobus robi tu drift.
What the fuck? Nie, nie! Pomocy! Atakuję autobusem szkolnym. Jeszcze żyję. Ała.
Teraz wezmę dla ciebie moich kolegów z klasy matury.
Dobra. Kolego, mam dla ciebie prezent.
Nie, teraz nic nie rób jeszcze, bo ja tutaj nie chcę, żeby mnie wywalili. Wiesz, co mam dla ciebie?
Wśród nocnej ciszy mim...
A gdzie jesteś? Czekaj. A czekaj, gdzie jesteś? Ale nie, nie samolot. Byku.
Nie, straciłem kontrolę, mój samolot!
Dobra, idź do czerwonego garażu dla własnego bezpieczeństwa. Idź do czerwonego garażu.
Mój... <laughs>
Chodź do czerwonego garażu, no to chodź. Ja się tam zrobimy.
Co jest? 400 na godzinę!
No i siedź tam cały czas. I nie wychodź.
O nie, Dzyndzel mnie zamknął. Wśród nocnej ciszy mimusie sroją. Wstał.
Otwórz drzwi te duże. Otwórz te duże drzwi.
<laughs> Trolejbus!
Tramwaj! Tramwaj!
O nie, ja muszę interweniować.
Nie, to jest horror po czesku.
<laughs>
To jest to, co ci wysłałem, horror po czesku.
Ognio!
Jadę.
<laughs>
Zobacz, ja tu driftuję, zobacz, jadę. Zostaw mój tramwaj. Moja Tatra.
O nie, tramwaj!
Tatra jumpscare to jest.
Nie mogę jechać, pomóż mi! Help me!
Wsiadaj do mojego tramwaju, chodź, ale siadaj, chodź, pojedziemy się, przejedziemy.
Nie.
Chodź, chodź.
Co jest? Siła nas przyrodzona.
Dobra, wsiadaj. Dobra, dobra, wsiadaj, wsiadaj, no tak, wsiadaj.
Chyba jest.
Weź, wleć, wleć po prostu i już się przesuń.
<laughs> A gdzie ma pan? Gdzie są tory?
Czy są potrzebne w tej sytuacji?
Co jest?
Dzyndzel umie jeździć inaczej. <laughs>
Ej, małże.
Dzyndzel nastawia tramwaj ręcznie.
Co jest? Dobra, co?
Dobra, teraz.
Spierdzielaj. Teraz spierdzielaj. Co to jest? <laughs> Mój jeep!
<laughs> A wiesz, że on, bo wy jesteście w czasach przed drugą wojną cywilizatorską, no a ja tramwaj już po, ja jestem bardzo wyprzedzony technologicznie.
A masz!
Zostaw mój tramwaj.
<laughs> Śmierć żółwiem!
Dobra, teraz zrobię ci Tatra jumpscare.
Aha! O nie! Nie do wody! <laughs> Jak poleciał! Dobra, większe działa trzeba zrobić.
Mój tramwaj mnie zabił.
<laughs>
Dobra, ja sobie wyjadę po autostradzie.
O, a kto tam jedzie?
Nie, nie strzelaj, ale nie strzelaj, to jest niehonorowe, mój tramwaj nie jest uzbrojony.
Ty jesteś niehonorowy, ty rzucasz we mnie kartkami.
Ale zobacz, ja moim tramwajem już driftuję.
Sram.
Zobacz, jak ja jadę, patrz.
<laughs> <laughs> O nie, jedzie tu! Mój motor! Ping-pong! Nie grajmy w Wypalanta! A! <laughs>
Cześć, Dzyndzel.
Ała. Co to ma być?
Tramwaj. Jak w tym tramwaju usiąść?
Teraz zabił ci Baldiego! Twego ulubionego nauczyciela fizyki. Może to spróbujmy.
Czekaj, Dzyndzel musi nastawić tramwaj odpowiednio.
Nie! Kurwa, nie! Nie umiem latać tym czymś. Dobra, spokojnie. O! Dzyndzel! Co jest? Co? Jednym uderzeniem!
Ej, ale ty masz za nową technologię, tylko ja mogę mieć nową technologię. Wy macie technologię, która...
Ale ja ci to z kieszeni wykradłem tą technologię, z kieszeni.
Nie, ja tego nie miałem, nie, spadek.
Miałeś, miałeś.
A rzucić cię tramwajem, żebyś zrozumiał?
Patrz na to, rzucam bomby.
O nie, teraz albo powiesz żart, albo rzucę w ciebie tramwajem i tramwaj wyłączy ci internet.
Ognia!
Dobra, koniec już jest zaraz tego wszystkiego, Wigilia już się pakuje, więc albo mówisz żart, albo rzucę w ciebie tramwajem
<laughs> Z bombami!
i tramwaj wyłączy ci internet.
Co? Aha, patrz z bombami.
Ale ty nie masz takiej technologii.
Mam... Ha!
Nie masz takiej technologii, nie kłam. Tylko ma.
<laughs> Siła umysłu!
Dobra, wyłaź z tego.
O nie! Patrz, ja dalej lecę.
Ale ty masz zakaz takiej technologii.
<laughs> O nie, ała!
Cywilizator ma zakaz.
Zostaw mnie! Nie!
Ja wiem, że ty jesteś tutaj.
Co to jest? Nie! Dzyndzel!
Jaki zakaz, bro, what do you mean?
Zostaw mnie to. Chcesz się przejechać, to wsiadaj.
Nie. Ognia! Ucieka mi! Spóźniłem się na tramwaj!
<laughs> Ja tu robię drifty.
<laughs> Teraz to muszę zastrzelić. <laughs> O nie! O Jezu! Gdzie my jedziemy?
Oczywiście, że do kieszeni.
Ty, ale ty nie znasz. Skąd ty wiesz o naszej kieszeni?
Lepiej ty miej kamerkę z pierwszej osoby, bo to będzie bardzo tajemnicze.
Czemu jestem sam?
Bo jedziemy do Backrooms.
Nie! Backrooms! O nie, Backroomsy! Już?
Wysiadka. Dojechaliśmy do Backrooms.
Czekaj, jednak ktoś tu był.
No właśnie, był.
I się zbył. Ale to nie są Backrooms, to jest po prostu przyjechaliśmy po pustynię.
Nie, to jest Backrooms, tylko ty w to nie wierzysz.
O nie, Cyncel!
Ojojo.
Ha! On jeszcze nie wie. Co jest? <laughs>
Nastawiam swój tramwaj.
Odjeżdża mi autobus do szkoły. Nie! Panie kierowco! <laughs>
<laughs> No to wsiadaj.
Ja pierdzielę, prawie się spóźniłem.
Nie, po prostu.
O, będę z tyłu jak chłopacy z wycieczki.
Te wycieczki, co ja ją prowadziłem?
Jajo. Nie, jajko prowadził.
W końcu jedziemy prosto, jak się z tym czujesz?
Jedziemy, jedziemy. O nie!
Uwaga.
Ła!
Ale debil.
<laughs> Tatra mnie zabiła.
Akurat się zatrzymałem na przystanku, jak ty uciekłeś.
Uciekłem ze szkoły.
Już idę do ciebie, Dzyndzel. Ho, i salto!
To jest.
<laughs> O, nie spodziewałeś się mnie. <laughs> O nie, nie mogę robić już trików. O dobra, o, mogę już robić. Na sygnale! O, co jest?
Mój tramwaj po prostu ma większą inteligencję od ciebie.
O, masz!
Mój tramwaj jest bardziej inteligentny.
<laughs> Musi driftowo swojej pomocy! Zabił się!
Więc co? Odciąć ci internet?
Dobra, to ci zniszczę dom na koniec. Nuke!
To jest! Moja Wigilia! Moja Wigilia!
<laughs> Ja świat wybieliłem, a ty se siedź na Wigilii!
To jest to, u siebie możesz zobaczyć. O, zabili mnie. Byłem u siebie na Wigilii. Dobra, mam cię w dupie, słuchaj, mam cię w dupie, wychodzę z tej gry.
Napromieniował się, kurwa!
Słuchaj, Dzyndzel się oficjalnie na ciebie obraził. Weź spierdzielaj, w ogóle nie chcę z tobą gadać.
O nie, nie mam internetu, co jest? Mój
Dziękuję. Świec, bo się, święty chuju.
Ja pierdolę, gdzie jest, kurwa, dzyndzel? Mimus miał mi dzyndzla kupić! To tu były pierogi Elmundzia! O kurwa, ale będę miał przesrane na spotkaniu cywilizatorskim!